Moje Hunter Bright z tej strony, witam was w kolejnym odcinku z po prostu Minecraft. Słuchajcie, w ostatnim odcinku byliśmy sobie troszeczkę w dżungli, nazbierałem tych rzeczy. Wydaje mi się, że są one całkiem, całkiem git. Oczywiście poodkładam wszystko tutaj do odpowiednich skrzynek, co powinienem poodkładać, to poodkładam. I kolejną rzeczą, którą chciałbym się zająć dzisiaj, chciałbym dzisiaj sprawdzić mesę. Dzisiaj mam właśnie takie, to też sobie dam na nasionkę. W ogóle podobne są wszystkie tutaj, tak jak patrzę. Eee, tu, tu. Sadzonki. Drewno damy sobie tutaj dżunglowe. Takie rzeczy jak redstone to nie tutaj, tylko tu. A, tutaj tego też nuggeta mogę sobie przerzucić. Tam mówiliście mi, że tam jeszcze w tym jednym miejscu, że przy tej świątyni tam była jeszcze jedna skrzynka. No ale trudno, już nie będę, nie będę już tam latał, nie będę już tego ogarniał. Bo to już jest za późno. Stwierdzam tak. Oczywiście muszę sobie włączyć. Czekaj, na pewno kontrolę mam wyłączone, tak. To chciałem jeszcze tylko włączyć. A dzisiaj chciałem sobie polecieć na mesę. Git. A na mesę chciałem polecieć z tego względu, że chciałem pójść sobie do kopalni złota. I trochę złota po prostu pociupać. A że tutaj tak naprawdę na mesie to kopalnię złota można znaleźć co chwilę. To po prostu trochę polatam i znajdę. <laughs> Taki oto dziki plan miałem. O, tam może coś będzie. Zobaczmy, zobaczmy. Czekaj, a tu? Jaki tunel? Oj, są szkielety. Narka. Ale pierwszy raz w ogóle widzę coś takiego na mesie. Hm. Ciemno w cholerę, tutaj prawie nic nie widać. Ale trochę jeszcze widać, na szczęście. Ale nie mam żadnej tej, kurczę. Żadnej ee, pochodni. No trudno, nie mam pochodniów. Polatamy, pożyjemy, zobaczymy, zobaczymy, czy w ogóle znajdę coś takiego. Jak nie, no to zaraz sobie znajdę jakiś inny cel. A i słuchajcie, ja bym prosił, żebyście w komentarzach pisali e, mi już propozycję, co mam zbudować na live. Oczywiście w piątek będzie live o godzinie dziewiętnastej. Posiedzę i sobie pobuduję coś tam ciekawego, mi się wydaje, że coś będzie. Ale tej, nie ma w ogóle tutaj żadnej tej. Tak jakby nie było tej kopalni złota, przecież na mesie zawsze była. Czekaj, tędy muszę pobiec. A to dziwne w sumie. Nie spodziewałem się takiego czegoś.
Tu widzę niżej, że są moby, bo mi się świecą na żółto na mapce. Takie, takie ciemne raczej były te kulki, ale fajnie, że tutaj właśnie jest dużo tej utwardzonej gliny, to sobie potem mogę porobić, chociaż nie, to teraz się terakota nazywa, tak? Terakota. A może terapsa? Ja nie rozumiem, to jest takie chamstwo z ich strony. Terakota, dlaczego nie terapsa? Psy jak zwykle są poszkodowane. Ja nie rozumiem po prostu tego kompletnie. Pieski są takie słodkie, fajne, miłe i w ogóle. Tak jak mówi Drake, to stare przysłowie takie, nie wiem czy znacie. Że jeżeli pies szczeka, to znaczy, że jeszcze nie jest dogotowany. No. Pieski są słodkie. Jak się je cukrem posypie. To są, naj... <laughs> to są najlepsze wtedy pieski. Najsłodsze są wtedy. A tak to nie, tak to nie, panie. No ty... Serio nic nie ma? Ale to aż dziwne. To by była taka pierwsza mesa bez złota? Ty no... No nie widzę nigdzie. A pierdziele, taką zabawę, chatka puchatka. Ja wezmę sobie zaraz tego jeszcze. Czy tam był Enderman? Nie, Jezu, już myślałem. Hmm, hmm, hmm. Jak to w ogóle stoi z prochem? Mało tego prochu strasznie mam. Bo chciałem sobie oczywiście porobić fajerwerki. I polatam sobie na tej mesie, bo dzisiejszy odcinek chciałem zrobić taki tematyczny właśnie, żeby, żeby był poświęcony tej mesie. To sobie wezmę, porobię, o. Wezmę sobie jakąś świeżą elitrę, żeby tej mojej z unbreakingiem nie, nie korzystał z niej na razie. Messa. Dobra, niech mi się cały teren na szybko załaduje. I polecimy, poszukamy. Bo to jest aż serio niemożliwe, żeby nie było tutaj, ale ładnie, że tak w kanionie latać, super. Czekaj, a tu było coś chyba. Czy mi się wydawało? Tu jest ogólnie jaskinia, taka, taki cave po prostu. Który się tu kończy.
Pierdzielę takiego cave'a. Dobra, lecę dalej w takim razie. A to jest naprawdę dziwne. Jeszcze raz się spotykam z czymś takim. Może to nie jest aż takie częste, ponieważ ja się przyzwyczaiłem, że na tym moim pierwszym save'ie, na pierwszym po prostu Minecraft sezonie... O, czekaj. To mi tak całkiem sprawnie poszło. No. To co mnie tutaj kłamie, że nie ma złota jak jest? What, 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 what? Co tak tymi łapami machałeś, chamie? No i teraz to rozumiem. O. Z tej strony tutaj. Tu jesteście, chamy. No, no, no. Tak myślałem. <laughs> O, tu jest jeszcze złoto. A złoto mi się zawsze przyda. W sumie nie wiem jeszcze do czego, ale się przyda. Masz. Daj tego expa. Daj go. No. Chodź, expie szybciej. Proszę tutaj na górę wywindować się. O, właśnie, o to chodziło. Nie mógł wejść na górę w ogóle ten exp. Też takie śmiechowe dosyć. No dla mnie wszystko będzie śmiechowe, bo jestem nowy na to ogólnie na tym rejonie i tak nie za bardzo ogarniam jeszcze niektóre rzeczy. Ale się obłowię w złoto. Jak ja normalnie Indiana Jones jestem, nie? Czyli faktycznie takie po prostu, żeby były jaskinie małe i w tych jaskiniach będzie złoto pochowane. O ty chamie brudny! Ty kutwo bez ambicji, ty. Jak mnie wystrachał. Bo myślicie sobie, że wyzwałem, nie wyzwa, że wyzwałem sobie tak bez powodu tego, tego. Ale ja miałem powód. No bo to ambicja ma takie coś, jak to przychodzi i bije? Co to za ambicja jest? To jest brak ambicji. Tak można Huntera Brightera, aka Indiana Jonesera tutaj, tutaj klepać. To jest, to jest niedopuszczalne po prostu. No co ja będę kłamał? Takich rzeczy się nie robi po prostu, no. Trzeba mieć jakąś godność, jakiś szacunek, jakieś, nie wiem, jakieś pięć złotych, cokolwiek. A nie przychodzi, se uderzy i zadowolony z siebie. Kurwa, bohater wielki. No nie ma tutaj teraz. A to, o, to, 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 to nie to. <laughs> To jest połączenie z pustynią. Tam jest jeszcze jakieś takie... Czekaj. O, teraz.
Ty tutaj też nie widzę. W ogóle fajnie wygląda ta, ta mesa. Takie kolorowe, ładne to jest. Tak się mi podoba to. Tu nic nie będzie, nie? Hmm, tu jest jeszcze trochę. Też tego złocisza. Dobra, wezmę sobie, wykopię trochę więcej kobla. Good, good. No ja chcę tylko to tak przyhamować. Niech świeci to sobie, to, to ja tam nie mam nic przeciwko, tylko niech po prostu mnie tutaj da dojście do tego. No gaśnij. No, super. Bo ja chcę więcej trochę tego złota. Ogólnie Mesa jeden z, jeden z moich ulubionych biomów. Jest duża, ładna, fajnie z surowcami jest nawet. Co prawda nie ma ich tam ogrom oczywiście tych surowców, ale jakieś kaktusy, to w ogóle też to, że kaktusy rosną, to też jest dla mnie nowością, bo nie wiedziałem kompletnie o tym. A że właśnie jakieś kaktusy są, są też drzewa można blisko znaleźć, tak? Bo też na mesie można znaleźć jakieś tam drzewka. Fajny ogólnie teren pod względem koloru, bo też mi się bardzo podoba. Dobra, coś tutaj będzie ciekawego, czy nie? Nie, tutaj nic nie ma. Kurde. Makarena. <laughs> Ale pięknie wyleciałem, prawie w timing w ogóle. Wleciałem, co tak cudownie prawie, że no. Ha! Myślałem, że jakieś... A są jakieś budowle może? No fajnie ogólnie by było, jakby jeszcze jakieś budowle były dodatkowo, nie? Takie dosyć do tego... Mesa Spikes to się chyba nazywa, tak czy nie? Nie, to jest Mesa Bryce to się nazywa. Ten biom, na którym jestem teraz. Nie wiem, czy są jakieś różne rodzaje mesy.
O, czekaj, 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 czekaj. Nie, tutaj chyba nic nie ma na górze. Przynajmniej tak mi się wydaje. O nie, patrz jednak ty było. Zoba. Ło. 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 Ło, ho, ho, ho. O. I teraz jeszcze tylko trochę złota. I będzie good, good. Jak ja Indiana Jones jestem prawdziwy, no. No kurde, ludziska. Nawet nie mówcie, że nie. Indiana Jones polował na złoto? Nie wiem, bo nie oglądałem, ale ja, ja też poluję. <laughs> Najlepsza logika świata, co? To jest tak jak w przypadku tych twórców. Ej, chuj w to, że on kradnie, on jest i tak lepszy od ciebie, mądrzejszy, fajniejszy, przystojniejszy, a ty jesteś głupi hunter. No. A najbardziej mnie rozbroił komentarz typu: a skąd wiesz, że on nie ma kontaktu z tymi twórcami zagranicznymi, że oni na przykład nie pozwalają podpierdalać tych miniaturek, Hunter? Co ty, co ty, skąd, skąd ty wiesz takie rzeczy, co? No może oni kontakt mają. Może, może on, może on jest kolegą na przykład z Unspeakable Gaming i Unspeakable Gaming mu pozwala na kradnięcie, co, Hunter? Nie pomyślałeś o tym, niszczysz komuś życie tylko. Unców głupi śmieciu, jak możesz takie rzeczy robić? Dokładnie, słuchajcie, ja jestem, ja jestem normalnie strasznym człowiekiem, bardzo strasznym jestem, no, krowa. Widzicie, jestem tak strasznym człowiekiem, że nawet krowy się mnie boją. Taki jestem straszny. A zabiję tego osiołka. Icho. No i osiołek zdechnął. A ja mam swojego osiołka, także się nie, nie martwię tym, że tego osiołka zabiję. O, ta krowa. O nie, widziałaś tę zbrodnię. Musisz zginąć. Ha! I tak właśnie o to chodzi. Zastanawiam się takie budowle na przykład. Nie wiem, jak to się wytworzyło i to naturalnie, słuchajcie, to się naturalnie tak wytworzyło, to nie było budowane. Dla mnie to jest naprawdę dziwne, że takie rzeczy się robią. O, kutaki. Cześć kutaki, nara kutaki. I w ogóle będę musiał sobie zaraz ogarnąć jeszcze więcej żarcia. Czy mi się wydaje, czy się nocka robi? Nocka się robi. Trzeba wracać. Widziałem, że już powolutku się robi ciemno. Także muszę sobie ogarnąć na pewno jakieś żarełko zaraz. Ale to spokojnie, to jeszcze do tego, to panie kochany. To jeszcze trochę czasu minie.
Dobra, tutaj mogę oczywiście takie tam rzeczy też pochować. Ja bym dał w ogóle tego, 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 no, na przepalanie, żeby to się już robiło. Dlaczego ma to się nie robić? Tylko to oczywiście szybki, szybka kima. Bo to trzeba oczywiście szybciej się kimnąć. No i teraz tylko tutaj dać na ten. Czy jakiś, jakiś więcej może jest tego? O, tu jest więcej, proszę bardzo. Ja w ogóle na węgiel będę musiał pójść. Ten mam kilo z fortuną jeden, to pójdę i nakopię węgla tyle po prostu, że od, od, od usrania będę go miał. No i dobra, słuchajcie, ja sobie już taki odcinek fajnie nagrałem. Mi się wydaje, że jest spoko. Zwiedziliśmy sobie kolejny biom, który oczywiście udało mi się znaleźć. A w kolejnym odcinku myślę, że zrobimy sobie coś takiego, że y, będę sobie już ogarniał, y, jak to się nazywa? Będę sobie ogarniał już tam y, tą całą ekspiarkę, co mam, nie? To na pewno będzie mi też potrzebne i w sensie ekspiarkę będę ogarniał w tym sensie, że będę sobie robił tam enchanting table, ponieważ tam chcę to wszystko zrobić, te wszystkie właśnie rzeczy. Ten kill of Silk Touchem by mi się na pewno bardzo mocno przydał, bo jednak Ender Chesty to jest super sprawa. No i ogarnie się, myślę, ogarnie. Także mordeczki, serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje macie w opisie i to było na tyle. Kolejny odcinek już jutro o godzinie dziesiątej trzydzieści. Ja wam ślicznie dziękuję za obejrzenie i żegnam się z wami do następnego i trzymajcie się. Yo!